Legenda opowiada o legendarnym wojowniku, którego umiejętności kung fu stały się legendą. Tajemnicza panda w powiewającej pelerynie i kapeluszu przechadza się po chińskim krajobrazie. Uważany za wielkiego mistrza kung fu, wchodzi do tawerny, gdzie natychmiast zostaje zaatakowany przez miejscowych bandytów. Jednak nie dorównują jego umiejętnościom i nawet legendarni mistrzowie kung fu, Wielka Piątka, są zachwyceni umiejętnościami pandy i proszą o spędzenie z nim czasu i walkę u jego boku. Po budzi się ze snu w swoim pokoju. Jego gęsi ojciec, pan Ping, krzyczy do niego z restauracji, aby pomógł obsłużyć mu ludzi. Po podziwia figurki Wielkiej Piątki, zanim zejdzie na dół. Będąc ekstremalnym fanem kung fu, marzy o tym, aby pewnego dnia zostać mistrzem godnym walki u boku piątki. Ale jego waga i niezdarność sprawiają, że to marzenie jest po prostu snem. A jego talenty kung fu opierają się wyłącznie na jego wiedzy o ruchach oraz artefaktach. Waha się, czy wyrazić swoje pragnienie ojcu, któremu bardziej zależy na prowadzeniu restauracji i reklamowaniu jego słynnej zupy z sekretnym składnikiem. Mistrz Shifu, zamieszkujący świątynię Jadeitowego Pałacu, ćwiczy kung fu na dziedzińcu ze swoimi uczniami. Wielką Piątką, Tygrysicą, Żurawiem, Małpą, Żmiją i Modliszką. Zanim zostaje wezwany na spotkanie z wielkim mistrzem żółwiem Oogwayem. Obawiając się, że coś jest nie tak, Shifu spieszy się, aby znaleźć go medytującego w wielkiej sali. Oogway nie zaprzecza złym wieściom, ale spokojnie mówi Shifu, że wojownik Tai Lung ucieknie z więzienia i powróci do Doliny Pokoju, aby ponownie siać zniszczenie. Chcąc, by nigdy do tego nie doszło, Shifu wysyła swojego gęsiego posłańca Zenga, aby poleciał do więzienia Chorgom, aby zapewnić zwiększone bezpieczeństwo. Następnie Oogway ogłasza, że nadszedł czas, aby wybrać smoczego wojownika. Musi to być mistrz o wielkich umiejętnościach, który pozna tajemnicę wszechświata, czytając smoczy zwój, przechowywany na suficie świątyni. Zakładając, że zostanie wybrany jeden z Wielkiej Piątki, Shifu przygotowuje konkurs, aby określić, który z nich się zakwalifikuje. Ulotki informujące o konkursie są rozwieszane po całym mieście, a mieszkańcy gromadzą się w świątyni. Podekscytowany możliwością zobaczenia swoich idoli osobiście, Po podąża za nimi ze swoim wózkiem z makaronem, ale zmaga się z długimi schodami prowadzącymi do świątyni. Jako ostatni dociera do bram i widzi, że drzwi są już zamknięte. W desperackiej próbie zobaczenia zawodów przed ich zakończeniem, Po przymocowuje fajerwerki do swojego wózka i wystrzeliwuje się wysoko w powietrze, by rozbić się na arenie w chwili, gdy Oogway przygotowuje się do wyboru smoczego wojownika spośród Wielkiej Piątki.
Po otwiera oczy i widzi palec Oogwaya wycelowany prosto w niego. Jest zszokowany, podobnie jak wszyscy inni, kiedy zostaje ogłoszony smoczym wojownikiem. Decyzja Oogwaya jest ostateczna, pomimo protestów Shifu, a Po zostaje wniesiony do świątyni, pozostawiając tygrysicę bardzo rozczarowaną, ponieważ wydawało się, że Oogway wybrałby ją, gdyby Po nie przybył. Wewnątrz świątyni Po z podziwem przygląda się wielu rodzajom broni i cennym artefaktom, po czym Shifu podchodzi do niego i krytykuje go za oczywisty brak umiejętności. Zmniejsza podekscytowanie Po, chwytając go za palec w specyficzny sposób, co Po rozpoznaje jako sekretną technikę palca, uważaną za niezwykle potężną. Shifu obiecuje, że Po będzie żałował, że kiedykolwiek został wybrany, zanim zabierze go do sali treningowej, gdzie Po zostaje natychmiast wystawiony na próbę. Zdenerwowany, ale podekscytowany możliwością wypróbowania kilku ruchów kung fu, Po przyjmuje wyzwanie, ale zostaje zrównany do istniejącego już poziomu 0. W drodze do sypialni Po słyszy, jak piątka naśmiewa się z jego niekompetencji. Prowadzi niezręczną rozmowę z żurawiem, ujawniając swoje wątpliwości co do bycia smoczym wojownikiem. Tygrysica pogłębia jego wątpliwości, nazywając go hańbą dla kung fu i mówi mu, że jeśli ma choć trochę szacunku do nich, rano go już tu nie będzie. Zniechęcony Po wycofuje się w odosobnione miejsce. Oogway znajduje go siedzącego pod brzoskwiniowym drzewem niebiańskiej mądrości z brzoskwiniami w ustach. Wyczuwając jego niepokój i zauważając, że pocieszenie znajduje w jedzeniu, Oogway mówi Po, że bardzo się martwi tym, co było lub co może być. Zamiast tego powinien skupić się na chwili obecnej, zamiast wątpić w siebie. Odnowiony poczuciem determinacji Po wstaje następnego ranka wcześniej niż ktokolwiek inny i ogłasza, że zostanie, aby trenować. Walczy z każdym z Wielkiej Piątki, za co otrzymuje szybkie bęcki od nich, pomimo swojego niezłomnego entuzjazmu. Sfrustrowany wytrwałością Po, Shifu jest zagubiony, jednak piątka jest pod wrażeniem hartu Po i ostatecznie zaczyna się do niego przekonywać, z wyjątkiem tygrysicy. Podczas sesji akupunktury z modliszką, piątka ujawnia, że Shifu nie zawsze był tak surowy jak obecnie. Tygrysica wyjaśnia, że sam Tai Lung był przyczyną zmiany osobowości Shifu. Znalazłszy go jako noworodka na stopniach świątyni, Shifu wychował Tai Lunga jak własnego syna i zaczął mieć nadzieję, że jest legendarnym smoczym wojownikiem, gdy młode wykazywało naturalny talent w kung fu. Jednakże, gdy nadszedł czas, aby stanąć przed Oogwayem, wielki mistrz wyczuł ciemność w Tai Lungu i odmówił mu zaszczytu otrzymania smoczego zwoju. Wściekły Tai Lung wpadł w szał po wiosce i próbował siłą przejąć zwój.
Troszcząc się o niego za bardzo, Shifu nie był w stanie go powstrzymać i to Oogway musiał go pokonać i uwięzić w więzieniu. Od tego dnia Shifu przestał być pobłażliwy dla swoich uczniów, mając nadzieję, że jeden z nich wypełni przepowiednię. W więzieniu Zeng przybywa, by dostarczyć wiadomość od Shifu do komendanta Wahira, nosorożca, który zapewnia go, że nic nie może uciec z niesławnego więzienia. Jednak pióro Zenga spada w zasięg kajdan Tai Lunga, umożliwiając mu uwolnienie się z kajdan i przedarcie się przez więzienie. Pokonuje każdy krok bezpieczeństwa oraz żołnierza, który stoi mu na drodze, uciekając z więzienia na wolność, a Wahir rozpacza nad jego upadkiem. Zeng informuje Shifu, który wpada w panikę i natychmiast rozpoczyna szkolenie Po. Ale Po nadal nie wykazuje obiecujących wyników. Shifu zamyka go w kuchni, ale Po nadal cieszy się jedzeniem. Następnego ranka Po niespodziewanie ujawnia, że potrafi przemieszczać się bardzo szybko podczas jedzenia. Shifu pojmuje, że jego miłość do jedzenia może być sekretem motywacji. Z pomocą Po, Shifu opracowuje serię testów i ćwiczeń, aby Po rozwijał swoje umiejętności kung fu. Wykazuje się wielką zręcznością i siłą, kiedy jest zmotywowany jedzeniem. I Shifu powoli zaczyna akceptować, że panda naprawdę może być smoczym wojownikiem. Tygrysica, zdeterminowana, aby chronić dolinę i pomóc swojemu mistrzowi, prowadzi piątkę do ataku na Tai Lunga. Udają się w stronę więzienia, gdzie spotykają Tai Lunga w dolinie. Mimo ich wysiłków, Tai Lung pokonuje ich wszystkich i wraca do doliny ze wzrokiem utkwionym w smoczym zwoju. Shifu uznaje, że nie ma innego wyjścia, jak tylko przyznać Po dostęp do smoczego zwoju, aby mógł stawić czoła Tai Lungowi. Po i Shifu odkrywają, że zwój jest pusty, a Po jest zdruzgotany, wierząc, że jest niegodny, by go przeczytać. Shifu wyznaje swoje błędy i mówi Po, że sekret mocy tkwi w nim samym. Shifu postanawia stawić czoła Tai Lungowi, przygotowując się na najgorsze. Powraca do swojej wioski, gdzie jego ojciec, pan Ping, wyjawia mu sekret swojej słynnej zupy. Okazuje się, że nie ma sekretnego składnika. Po zdaje sobie sprawę, że to samo dotyczy smoczego zwoju. Sekretna moc pochodzi z wiary w siebie. Uzbrojony w tę nową mądrość, powraca do jadeitowego pałacu, aby zmierzyć się z Tai Lungiem. W epickiej walce Po wykorzystuje swoje unikalne umiejętności i miłość do jedzenia, aby pokonać Tai Lunga. Shifu, widząc, że Po odnalazł swoją drogę, odpoczywa spokojnie, a wściekła piątka uznaje Po za prawdziwego smoczego wojownika. Po, teraz w pełni akceptujący siebie, jest gotowy, aby poprowadzić dolinę do nowej ery pokoju i harmonii. A jeżeli dotarłeś do końca materiału, to